Siemanko, dzisiaj otworzymy sobie dwa nowe modele Kaido House, więc bez zbędnego przedłużenia już się za to biorę. I tak, pierwszym modelem jest Civicek. Taki ładny. Jemu się otwiera maska. Oczywiście Witek w środku. Bardzo fajny, bardzo fajny. Kółka ma całkiem śmieszne. Mają bardzo głębokie felgi. Fajny. Postawmy go sobie na razie tutaj. I drugi jest to Datsun 510 wagon. Dobra, otwórzmy go sobie też. Hop, hop, hop. Deseczki są tutaj w środku. O, tak się prezentuje. O, coś tutaj mamy? Maska otwierana. Bardzo fajnie to bardzo fajnie to wygląda pod maską. Cyk. Napis Nismo. Fajna kalkomania. Fajne są w ogóle te różowe elementy. Sprawdźmy, jak będzie wyglądał z deseczkami. W ten sposób. Hop. I hop. O. I z deseczkami prezentuje się w ten sposób. Całkiem, całkiem fajnie. Podoba mi się. Dobra, ale to postawmy go sobie obok i zrobię wam przebitki. No to lecimy do przebitek.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna.